Miejski Ośrodek Kultury, Galeria Sztuki Epicentrum zaprasza na zewnętrzną ekspozycję wystawy malarstwa Janusza Andrzeja Reszki 13 powodów do szczęścia. Janusz Reszka, urodzony w 1952 roku w Łodzi, edukację ukończył w Liceum Sztuk Plastycznych w Łodzi. W 1988 roku wyjechał do Paryża. Tam kończył Szkołę Konserwacji Zabytków i Dzieł Sztuki. Pracował jako konserwator obrazów, jednocześnie uprawiając malarstwo sztalugowe oraz fresk. W 2018 roku powrócił do Polski, gdzie rozpoczął cykl wystaw indywidualnych i zbiorowych. Prace artysty znajdują się w zbiorach prywatnych i muzeach wielu krajów Europy, USA, Australii, m.in. Japonii, Szwajcarii, Izraelu, Francji, Syrii, Kuwejcie, Tunezji, Wielkiej Brytanii, Niemczech, Chorwacji, Słowenii i Kanadzie. Aktualny styl uprawiany przez artystę to postkubizm chromatyczny. Zapraszamy do zwiedzenia tej nowej zewnętrznej ekspozycji, tym razem zapraszając w podróż po sztuce znanej, ale w nowej interpretacji. 13 obrazów słynnych malarzy przedstawiono jako kubistyczne dzieła w wykonaniu Janusza Reszki. Każda praca z opisem i z kodem QR, który umożliwi zwiedzającemu zweryfikowanie obrazu z oryginałem. Wystawa została przygotowana na zlecenie firmy promującej sztukę Madame Chromatique.